Cześć kochani, dzisiaj jest u mnie mój stary przyjaciel Sebastian.
Siema.
Także dzisiaj będziemy dla was przygotowywać bardzo fajne rzeczy. Eee, może wstępnie Sebuś powiedz, czym ty się zajmujesz na zajęciu?
Ja jestem kucharzem, pracuję od piętnastu lat w kuchni, zajmuję, generalnie moje, zajmujemy się teraz dziczyzną, wołowiną, którą będę robił, robił dla Was dzisiaj. To jest mięso, które dzisiaj przygotowujemy. To jest antrykot wołowy typu Angus, który pochodzi ze Szkocji. E, przygotujemy go dzisiaj średnio wysmażony. E, będzie robiony na grillu razem ze szparagami, e, koktajlowymi pomidorami. Do tego zrobimy masło czosnkowe i sałatkę z rukoli.
Superancko to brzmi, mega, już mam na to wielką, wielką ochotę. Zatem od czego będziemy teraz zaczynać?
Zacznijmy od masła czosnkowego. Trzeba będzie czosnek przygotować w piekarniku.
Okej.
Mas...
Zatem czosneczek.
Obcinamy końcóweczkę.
Ile potrzebujemy tych czosnków?
E, dwa wystarczą.
Taki da.
Dobra.
Raz. I dwa czosnki. Obcinamy tylko czubki, tak?
Czubeczki obcinamy. Będzie szło do miseczek.
Okidoki. Są miseczki. I co dalej?
To wszystko będzie szło do piekarnika. Następnie, kiedy powiedzmy dziesięć dwanaście minut, powinien być już lekko miękki. Następnie wymieszamy go z masłem i posiekaną pietruszką. To będzie nasze masło czosnkowe, które będzie szło na, na górę naszego steka.
Zajebiście brzmi.
Następnie będziemy musieli sobie przygotować szparagi, które będziemy mieć, obetniemy końcóweczki. Następnie e, obierzemy je e, pilarem, czyli po polsku inaczej obieraczką.
Obieraczką. Zatem na spokojnie będziemy brali się za szparagi.
Musieli najpierw obciąć końcówki. Bierzecie sobie szparagę. Przeważnie jest tak, że przy samej końcówce lekko nagniecie. W tym, w tym miejscu trzeba ją odciąć w ten sposób, a następnie
Ok, to ja będę obcinał te końcóweczki.
w ten sposób.
A ile mniej więcej musimy y, obrać tego szparaga? Bo widzę, że nie, nie dojeżdżasz do końcówki.
Nie, to jest tylko sama końcóweczka, bo w tym miejscu one są twarde.
Mhm.
Także musimy ją obrać i obciąć końcóweczkę. A reszta szparaga jest gotowa do
Do dalszej obróbki.
dalszej obróbki, dokładnie.
No to działamy i powolutku sobie obieramy nasze szparagi.
Dobra, tu mamy szparagi już gotowe, są obrane, są gotowe do blanszowania w wodzie. Tak jak mówiłem, zblanszujemy przez jakieś dziewięćdziesiąt sekund góra, następnie kończymy na grillu. Następnie końcóweczki, które zostawiliśmy, e, takie rzeczy się nie wyrzuca, dlatego że za nie po pierwsze płacimy, po drugie z nich można zrobić idealny krem szparagowy, zupkę, także może to kiedyś na innym filmiku. Także jak mówię, zostawiamy końcóweczki na inny raz.
I tu mi się to bardzo podoba, bo pamiętam z domu, nigdy nic się nie, nam nie marnowało.
Nie marnujemy.
Także lecimy z tematem.
Dobra, teraz sobie zrobimy nasz dressing do naszej sałatki z rukoli, która będzie szła na samym końcu.
Użyjemy do tego musztardy francuskiej ziarnistej, użyjemy troszeczkę ostrej e, dla smaku. Następnie użyjemy naszego polskiego miodu naturalnego, oliwa z oliwek extra virgin, szczypta soli i sok z cytryny.
Zatem powiedz mi, co ja mogę teraz zrobić?
E, zacznijmy może tak od musztardy, powiedzmy użyj jakichś pięć łyżek e, ziarnistej.
Małej, małych łyżeczek cały czas mówimy, tak?
Albo, albo łyżeczek, tak, tak.
Okidoki, czyli dodaję pięć, pięć małych łyżeczek ziarnistej francuskiej musztardy.
Łyżeczek. Tak. Dodaj jedną łyżeczkę naszej ostrej.
Mamy ostrą, my użyjemy rosyjską. Trochę mi się mało nabrało, zatem dołożę.
Następnie dodamy miodu.
Mamy miodzik, również pięć łyżeczek.
Łyżeczek tak samo. Następnie tak, spróbujemy na samym końcu, jak to będzie smakowało, ale powinno być dobrze.
K- kręcisz cytrynką.
Tak, ja roleję ją dlatego, że jest łatwiej wydobyć sok z niej. Nie zostaje w środku, także. Jeszcze jeden trik taki, że możesz też włożyć do mikrofalówki na pięć sekund. Wtedy wydobędziesz z niej cały sok.
Okej, wtedy ona tak samo jak po rolowaniu się zrobi.
Tak, tak, zmięknie, tak, tak. Czasami po prostu zostaje w środku i marnujesz to, co jest.
To, co jest w niej dobre.
Dobra. Dodam sobie soku z cytryny.
Okidoki.
Może zaczniemy od jednej cytryny.
Ja może teraz co, pokroić yy, rukolę, czy...
E, rukolę zostawimy na sam koniec. Nie będziemy jej kroić, po prostu ją tylko wymieszam z dressingiem na samym końcu.
Okej.
Tu jest cytryna dla ciebie.
Dobra, ja już ją wciskam. Piękne cytryny nam się trafiły.
O, dosyć sporo soku jest, także może jedna wystarczy. Tutaj mamy bujaczkę. Szczypta soli.
I co?
Dobra.
I mieszamy.
I mieszamy to.
Faktycznie było bardzo dużo soku w tej cytrynie, także nieźle nam to tutaj wygląda. Tu pokażę do drugiej kamery, byście zobaczyli, jaka konsystencja jest teraz naszego dressingu. I co jeszcze dodajemy, Sebciu?
Dodajemy oliwy powoli, mieszając szybko. Chodzi o to, żeby ten dressing był, się połączył po prostu razem. Kończymy nasz dressing powoli. Zaraz go spróbujemy. Woda nam się zaczęła gotować na szparagi, także zaczniemy je blanszować tak samo. O, dobra.
I teraz co? Blanszujemy.
Blanszujemy sobie szparagi pierw, tak jak mówię, dziewięćdziesiąt sekund na gorącej wodzie, nie dłużej, dlatego że one są dosyć cienkie.
Mhm. A czy do wody dodajesz sól bądź...
Tak, tak, dodamy soli na początku i troszeczkę oliwy tak samo, także musimy podać troszeczkę oliwy.
Proszę cię bardzo.
Mamy sól i mamy oliwę. A oliwa yy, dodaje się, bo...
No to jest nośnik smaku tak samo, nie? Także po jak wyciągniesz je, one będą lekko e, zoliwowane na zewnątrz, także jakbyś się grillował, wtedy nie będziesz poczuwał dodatkowego tłuszczu.
Aha, i wtedy też nic nie podaje, dokładnie, żadnego tłuszczu.
Także
Super mega.
dobra, dziewięćdziesiąt sekund i będą szparagi gotowe, następnie je zdejmiemy, zostawimy je na papierze, także się troszkę odsączą.
Mhm. Jeszcze raz może powiedz więcej coś na temat naszego mięska.
Ok, więc mamy antrykot wołowy e, rasy Angus. Jest on, e, pochodzi on ze Szkocji. Ma lekki nośnik tłuszczu tutaj w środku, także ja bym rekomendował go jako średnio e, krwisty. E, żeby chodzi o to, żeby ten tłuszcz lekko wytopić. E, to jest najlepsza rekomendacja na, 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 na antrykot. Okay.
A Sepciu, powiedz mi, dlaczego wrzuciliśmy szparagi do zimnej wody po wyjęciu z wrzątku?
Chodzi o to, żeby, żeby zatrzymać ten proces gotowania z gorącej wody, żeby zatrzymać e, proces gotowania, inaczej one by się rozgotowały i nie nadawały się do niczego. W tym momencie, jeżeli wrzuci się, wrzucimy je do zimnej wody z kostkami lodu, które się akurat już rozpuściły, zatrzymujemy ten proces, o co nam chodzi, gdzie następnie możemy je wykończyć na grillu.
Mhm. I wszystko zostaje, cała, cała kwintesencja tego szparagi w środku po prostu, cały soczek z niego.
Tak, nie chcemy rozgotowanego, rozgotowanych warzyw. Chcemy po prostu, żeby...
Okej.
Dobra, to już mamy gotowe. Następnie zaczniemy się, e, zaczniemy nasze mięso z e, oliwą.
Mhm.
Nie trzeba jej dużo. Wrócimy sobie na drugą stronę.
Powiedz mi, bo z reguły spotykam się z dwoma szkołami. Z przyprawianiem przed, tak jak teraz my to częściowo robimy, albo dopiero po grillowaniu, że prawie nic się zupełnie nie robi przed grillowaniem.
I wiesz co, jeżeli chodzi o mięso, to ja zawsze je doprawiam po smażeniu, nie przed.
Mhm. Mhm.
Pierwsze co robimy, to po prostu dodajemy lekko oliwy, następnie będziemy je grillować, a jak już zamkniemy soki, skarmelizujemy mięso z jednej strony, z drugiej strony, wtedy dopiero dodamy soli i pieprz.
Czyli zależy nam na tym, żebyśmy to wszystko, cała, cała, cały sok, cała kwintesencja tego, tego smaku została w środku steka.
Została w środku steka, tak. Także dlatego zawsze uważajcie, żeby grill był dosyć gorący i po prostu zamykamy wtedy pory mięsa i cały sok zostanie w środku. Jeżeli będzie grill zimny, to mięso nam przywrze do tego grilla, zacznie się pocić, zacznie się dusić, także dokładnie.
Zacznie się pocić i, i, i wszystko nam uciekać, na czym zależy nam, żeby zostało to wszystko w środku. Okej. Zatem będziemy działać na grilla.
Dobra, to sobie szparagi sobie wyciągniemy już na ręczniczek, żeby obciekły lekko.
Super. Ja już tutaj to zabiorę nam na bok.
To jest tak, pomidorki koktajlowe możesz mi podać, mamy tak samo.
Bardzo lubię. Eee, Kiedyś nie spotykałem się z tym, żeby grillowano pomidory, ale teraz zauważyłem, że dosyć często się to, to, to...
Wiesz co? Tak, tak. Szczególnie do steków często się je grilluje. Sebastian.
Seba, mam to!
Masz czosnek? Dobra.
Prosto z piekarnika, słuchaj.
Zrobimy sobie teraz nasze masło czosnkowe. Trzeba będzie obrać nasz czosnek. Posiekamy sobie pietruszkę, więc mamy nasz czosnek z piekarnika.
Okej. Zapach jest nieziemski.
Tak, tu widzicie, jak obcięliśmy te końcóweczki, także jest prościej, żeby go wycisnąć.
Mhm.
Co zrobimy? Wyciskamy go w ten sposób.
Wow.
Także nic się nie marnuje.
Jest normalnie magia. Ja wam tutaj jeszcze trochę to przybliżę przy drugim, jak Seba będzie wyciskał ten drugi czosnek, żebyście zobaczyli tutaj do drugiej naszej kamery. Także
Mamy właśnie nasz czosnek, który wyciskamy w ten sposób. I on sam wychodzi. Trzeba wielkiej siły. Dobra, to jest nasz czosnek.
aromat jest nieziemski.
Dobra. Następnie będziemy potrzebowali naszą pietruszkę posiekaną.
Jasne.
Mamy większy nóż do tego.
Dasz mi też deseczkę stamtąd?
Tak, tak. Większą, mniejszą.
Mniejsza mi wystarczy, żebyśmy się tu zmieścili.
Dobra, to sobie posiekamy.
Na spokojnie. Ja już siekam, a ty?
Tu jest nasze masło. Następnie dodamy czosnku.
Bardzo drobno, czy...
Mniej więcej tak, żeby nie było większych kawałków.
Okej.
Dobra.
Ja myślę, że tyle nam wystarczy. Nie będę jej chyba całej
Tak, tak. Tak, tyle wystarczy.
ścinał. Mega, zapach jest bardzo fajny. No i dobrze, że, że, że te masełko jest takie nie za mocno, czyli wystarczy je de facto zostawić na, wcześniej wyjąć na...
Tak. Musi być tylko temperatura pokojowa, także musisz uważać z tym tak samo, że jeżeli czosnek wyjdziesz z piekarnika, on będzie jeszcze ciepły, także nadal temperatury masz.
Mhm. Tak, przeniesie temperaturę na masełko i wtedy ono też się nam będzie inaczej zachowywać.
Dobra, wrzucimy sobie pietruszki. Następnie szczyptę soli.
Całą?
Tak. Dobra.
No to masełko mamy gotowe.
Tak.
Mniamniuśnie to pachnie i wygląda i przechodzimy do steka.
Przechodzimy do steku. Co więc gorący grill. Oto nasza patelnia. Następnie weźmiemy, nasza jest akurat trochę mniejsza, więc dwa steki na raz.
Uwielbiam ten zapach i aromat, to jest w ogóle, przemawia do mnie pod każdym względem.
Sobie robić nasze szparagi powoli. Wstawię z powrotem na grilla.
Skarmelizujemy je tak samo.
Pięknie. A nasze steki teraz?
To Nasze steki dochodzą do siebie, także są praktycznie gotowe. Już troszeczkę czasu minęło, także będą zrelaksowane.
Okej.
Wystarczy je wrzucić na to samo dwadzieścia sekund na grilla z powrotem i będzie wszystko ok. Tu mam nasze szparagi i pomidorki. Weźmiemy tylko to.
Super. Czy już mogę przygotować talerzyki?
Tak, tak.
Zapachy są nieziemskie. Już się nie mogę doczekać, słuchajcie, tak pięknie pachnie. Wszystko jest mega, mega, mega super smacznie to wygląda i czuć to także.
Okej. Okej. Szparagi zgrillowane.
Słuchajcie, szparagi wyglądają mega.
Okej, zaczynamy.
Jak najbardziej. Ten talerz jest nam niepotrzebny. Zatem go tam gdzieś odłożyłem na półeczkę.
Mam nasze zgrillowane pomidorki.
Super, świetnie. Ja bynajmniej uwielbiam. Uwielbiam do śniadania, do każdego posiłku. Lekko zgrillowany pomidorek jest jak najbardziej
Skazane.
wskazany, dokładnie.
Wrzucamy nasze steki z powrotem na jakieś trzydzieści, dwadzieścia trzydzieści sekund.
Okej. Od razu czuć, że inny jest zapach. Czuć w ogóle e, te masełko, w którym, w którym one teraz e, były.
Było do siebie ten. Dobra. Wkładamy pierwszego.
Tamten będzie mój, słuchajcie. <laughs>
Dobra, ten może być dla ciebie.
Ja bynajmniej jak najbardziej krwiste, krwiste i jeszcze raz krwiste, nie? Nie każdy lubi, wiem.
Weźmiemy szparagi.
Ty znowu za jakimi bardziej jesteś?
Ja powiem ci, średnio krwiste. Dla mnie jak najbardziej pasują. Jeżeli chodzi o antrykot, żeby to był filet wołowy, wolę raczej średnio wypieczony.
Ja jednak przeproszę ten talerz, albo dobra, tam sobie to połóżmy, jak najbardziej. Bo możemy teraz masełko odłożyć i on jest gotowy, żeby go, żeby go spokojnie później, ewentualnie jeżeli ktoś się nam spóźni na imprezę, to podamy go chwilę później, odkładamy go do masełka i tam on jest jak najbardziej
Tak, tak, już wszystko jest gotowe. Dobra. Teraz to masełko, które sobie włączymy na chwilę.
jasne.
Ok.
Masło czosnkowe w temperaturze pokojowej. Dobra, tutaj mamy sałatkę, szparagi, nasze pomidorki, steki gotowe.
Słuchajcie, popatrzcie. Pokażę to wam bliżej. Jest magia. No i teraz to, co lubię ja najbardziej bynajmniej, Sepciu.
Nasze steki.
Słuchajcie. Ja mam idealnego. Patrzcie. Jest moc.
Moje jest troszeczkę bardziej, bo ja tak wolę. Sebastian woli trochę bardziej krwiste.
Zatem każdy powinien poczuć ten smak chociaż raz w życiu.
Do tego nasze szparagi grillowane, które są idealnie zrobione.
Tak jak mówiłeś, ta zimna woda zamknęła pory, wszystko
Tak, zatrzymaj proces gotowania. Następnie możesz je wykorzystać na grillu, wtedy kiedy jesteś gotowy.
idealne.
Wygląda nasze mięsko.
Idealne. Sałatka do tego, rukola z tymi wszystkimi dodatkami, cytrynka.
Trochę dressingu.
I kochani, to masełko, masełko i ten czosnek to jest to, co tygryski lubią najbardziej.
Nic dodać, nic ująć.
Dzięki śliczne, dzięki Ci, Sepciu, za dzisiejszy
Ja również za zaprosiny.
program. Także jak się Wam podobało, łapki w górę, subskrybujcie, piszcie, a na pewno jeszcze nie raz się spotkamy tutaj.
Do zobaczenia następnym razem.
Hej!
Hej.